Nowoczesne planszówki to w miarę młode medium, przynajmniej jeżeli porównamy je do na przykład książek czy filmów. Ale i w naszym hobby niektóre tytuły mają już status klasyków. Gier, które każdy planszomaniak powinien poznać. Jakiś czas temu recenzowałem dla Was Puerto Rico, jeden z takich właśnie klasyków. Dzisiaj przyszła kolej na Alhambrę, grę Dirka Henna, bardzo utytułowaną grę, która zdobyła między innymi tytuł Spiel des Jahres, niemieckiej gry roku, jednej z najważniejszych nagród w planszowym świecie. Alhambra to gra dla dwóch do sześciu osób, gdzie każdy z graczy będzie starał się zbudować jak najlepszą Alhambrę. A która jest najlepsza? Proste. Ta, która będzie miała najwięcej budynków. Te podzielone są na kilka typów, a każdy z nich będzie warty inną liczbę punktów. Dwa razy w ciągu gry i raz na sam koniec sprawdzamy, kto ma najwięcej budynków danego rodzaju i przydzielamy punkty. W tym celu do talii pieniędzy wtasowujemy dwie karty punktacji we w miarę równych odstępach, ale tak, żebyśmy nigdy nie byli pewni, kiedy nastąpi punktowanie. Budynki kupujemy z giełdy i dokładamy je do naszej Alhambry. Mogą one mieć mury dookoła, które dadzą nam dodatkowe punkty, ale budynków nie można stawiać tak, aby ten mur blokował dostęp do już wyłożonych kafelków. Innym lekkim utrudnieniem jest to, że żetonów nie można obracać. W ten sposób próbujemy prześcignąć innych graczy w liczbie konkretnych rodzajów budowli, zanim nie wyjdzie karta punktacji. Na razie nie ma w tej grze niczego odkrywczego, ale zobaczcie na karty pieniędzy. Są one w czterech kolorach, odpowiadającym kolorom na giełdzie budynków. Budynek na niebieskim polu można kupić tylko za niebieską walutę, zielone za zieloną i tak dalej. Świetnym zabiegiem mechanicznym jest to, że nie dostajemy reszty za swoje zakupy, ale jeżeli zapłacimy dokładnie odliczoną kwotę, to możemy wykonać drugi ruch. Zaczyna się wtedy robić interesująco. Co jeszcze ciekawego znajdziemy w Alhambrze? A na przykład sposób pozyskiwania funduszy. W ramach akcji zamiast kupowania budynku i wstawiania go do nas, możemy z wyłożonych kart pieniędzy wziąć jedną dowolną, albo tyle, ile chcemy, o ile ich suma nie przekroczy pięciu. Daje to ciekawe wybory. Wziąć wysoką kartę, ale ryzykować przepłacenie? Czy może więcej drobnicy, dzięki której być może uda nam się zapłacić dokładną kwotę, ale ryzykujemy, że nie damy rady zapłacić za co droższe budynki. Alhambra to tytuł zdecydowanie familijny. Da się go szybko wytłumaczyć? Praktycznie z biegu. Mimo to gra wymaga od nas planowania przy budowaniu i przy zakupach. A przede wszystkim musimy uważać na to, co robią nasi przeciwnicy. Na wieczór przy rodzinnym stole jak znalazł. Dla graczy może być to tytuł troszeczkę za lekki, ale dzięki temu, że jest to taki klasyk, możemy do niego dokupić czterysta sześćdziesiąt dwa dodatki. No dobra, przesadziłem. Ich liczba zaledwie zbliżyła się do dziesięciu. Tyle że w każdym zazwyczaj jest kilka niezależnych modułów, więc nie pomyliłem się aż tak bardzo. Ale odchodzę od tematu. W ogóle mnie nie dziwi, że Alhambra jest tak utytułowaną grą. Prosta, ale nie prostacka. Gra, do której może przysiąść i stary wyjadacz, i ktoś zupełnie świeży w temacie planszówek. Jeżeli jeszcze nie mieliście okazji zapoznać się z tym tytułem, to ja was do tego gorąco zachęcam. Ja nazywam się Marcin, a to były trzy minuty z Alhambrą.